Ten pies kiedyś pogonił za sarną czy jeleniem i my budujemy tą pozycję po to, ok, po to, żeby on nas pilnował w tym lesie, żeby tego drugim razem nie zrobił. Czyli dźwięk, komendy słowne, ruchowe. Ruszamy się często. Siad. Zostań. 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 Do mnie, Fredzio. Siad. O, przepraszam, wypadło. Sit. Super piesek. Biegaj. Kundelki też potrafią, nie tylko psy rasowe. Dlatego je też trzeba podziwiać. Okej, sit. Super, widzicie, cały czas chodzi za mną. Cały czas mnie pilnuje. Ja się ruszam, a on ciągle za mną. Gołąbki, leć za gołąbkami. Siad, zostań. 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 Fred, do mnie. Sit. Okej, super piesek. Czyli ciepłe słowo, smakołyk, biegaj. Okay. Ruch mój powoduje to, żeby go sprawdzić, czy on poleci za mną, czy sobie zostanie. O, widzicie, siadł. Super. Mój gołąbek. Biegaj, dobry pieseczek. Widzicie, co on robi? Cały czas chodzi za mną. Cały czas mnie pilnuje. Na tym polega wyszkolenie psa, żeby pies nas pilnował. Żeby myśmy wychodzili z psem na spacer, a nie pies z nami. Dlatego zbudowanie pozycji lidera samca alfa w stadzie jest bardzo ważne. Tak jak u wilków. Fredzio, sit! Nawet włoski rozumie. Dobry Fredzio. Będę tęsknił za tobą, jak skończymy kurs. Biegaj. Stój. Siad. Dobrze. Bardzo dobrze. A bez smakołyka, dotyczek. Biegaj. Odejdź ode mnie. Widzicie, ja się muszę odganiać od niego. Ale odejdź ode mnie. Pląto się między nogami. Widzicie, nawet nie mogę się od niego oddalić.
Biegaj. Stój. Stój. Zostań. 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 Fred. Sit. Dobrze. Okej. Skupienie uwagi. Wolnij smakołyk. Można pani Marto wyłączyć.